Króluj nam Chryste. Moi drodzy, myślę, że w życiu każdego z nas bardzo ważną rolę odgrywa dom rodzinny, w którym człowiek rodzi się, wzrasta, pracuje, dokonuje wielkich i małych rzeczy. Ważny jest nie tylko budynek, ale atmosfera miłości, prawdy i życzliwości. W dzisiejszej Ewangelii widzimy Jezusa, który płonie gorliwością o czystość domu Ojca. Jezus udaje się do Jerozolimy na święto Paschy. W świątyni, która jest dla Niego mieszkaniem Jego Ojca, domem Bożym, zastaje handlujących ludzi. Jezus nie pozostaje obojętny wobec tych nadużyć. Wyrzuca kupców ze świątyni, czyni to motywowany miłością do Ojca. Warto dzisiaj zastanowić się, jaka jest moja gorliwość o dom Boży. Czy zawsze zachowuję się w Kościele z należytym szacunkiem? Czy jest to miejsce spokoju, ciszy i skupienia? Kościół to miejsce święte. Przychodzimy do świątyni, aby spotkać się z żywym Jezusem, który kieruje do nas swoje słowo. Słowo, które jest drogowskazem w życiu. One mówi, jak żyć, postępować, czego unikać, aby już tu na ziemi znaleźć radość, pokój serca, wiarę, miłość. To Słowo Boże jest dla nas mocą w chwilach zwątpienia, pociechą w strapieniu. Jest to zawsze słowo miłości i troski o człowieka. To także tu w Kościele doświadczamy Bożego przebaczenia, kiedy przychodzimy do Jezusa z naszymi grzechami, a On nas nie potępia, nie wyklucza, nie zostawia, bo jest kochającym Ojcem. Dlatego tak ważne jest, aby dbać o piękno Kościoła, dbać o piękno liturgii poprzez odpowiednie przygotowanie poszczególnych uroczystości, tak aby nasi siostry i bracia mogli jeszcze z większym skupieniem, modlitwie przeżywać piękno spotkania z Jezusem. Tak ważne są postawy, gesty, które winny być wykonywane z wielką czcią i szacunkiem.
Istnieje jednak także inna świątynia, o której trzeba pamiętać i o którą trzeba dbać. To świątynia naszego ciała. Święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian napisał: czy nie wiecie, żeście świątynią Boga, a Duch Święty mieszka w was? Od chwili Chrztu Świętego staliśmy się mieszkaniem Boga. Duch Święty w nas przebywa i nas uświęca. Ale może być tak, że nasze serca nie są czyste. Być może jest w nich bałagan, nieuporządkowane myśli, pragnienia, grzechy. Dlatego nasze serce domaga się oczyszczenia. Może warto przy najbliższej okazji skorzystać ze spowiedzi. Być może przełamać swój lęk, strach, obawę. Pozwól Jezusowi posprzątać Twoje serce, a wtedy zapanuje w nim radość i pokój.